Look, I click on it, instantaneous. It doesn't take a million years to open like fucking shit shop. Fucking slug mode ass Photoshop gotta load just to open shit. What the fuck is it loading? This ain't a goddamn PS2 game. And who are all these motherfucking people on the splash screen, man? Get them the fuck out of here. Wait, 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 who the fuck is this? Weenie? That's how you know this program's and just doing anything.
O kurde. Dobra, puszczamy Patimexa. Czekajcie. No. Czekajcie, czat. Idę sobie rozpromować live'a.
Siema. To jest oficjalne. Pierwszy live na kanale. Mam gdzieś, że w ogóle co się dzieje. Czekajcie. Uwaga, pierwszy live na kanale. Witam was wszystkich, Kamen Riderowców z mojej klasy, czy inne rzeczy. Mam nadzieję, że ktoś pisze, czy inne rzeczy. Mogę wam po prostu podziękować itp. I oficjalnie będzie omówienie, czy inne rzeczy i po prostu zaczynamy. Dobra, są pierwsze dymy. Czat jakiś, czekaj. Let me just sit. I dobra, zanim puszczę Big Baga, to co mam puścić, ok? Co mam puścić? Bo jest to bardzo ważne, nie? Cztery osoby, witam cztery osoby. O! Izumi, Omega Henka Bestii, ty jest. O dobra, są wreszcie jakieś napisy. Ja piszę czas tosta i robimy w ogóle omówienia, dobra? Co będzie następne, czy inne rzeczy. Ale zanim to, to napiszcie, co ja mam włączyć. Czy mam sam włączyć, czy inne rzeczy. W murowanej piwnicy. Nie będę puszczał Cypisa. Po pierwsze, bo jestem w domu i tam są moja mama i rodzice, przecież będą dymy. Wiesz co, czekajcie, let me. Czekaj, czekajcie. Dobra. Puszczam bangera, bo to jest przecież Kamen Rider Polska, czyli muszę coś w Kamen Riderego puścić. Mam gdzieś, czy wam się nie podoba, czy co jest. Dobra, słuchajcie, ludzie. Dzisiaj będą omówienia, będą rzeczy, co nie. I dobra, słuchajcie. Pierwsze, na pewno będą omówienia, może jakieś gierki są, czy nie wiem. Zaczynamy. Może zacznijmy pierwszej rzeczy. O co chodzi z tym pierwszym filmem? Tak szczerze? To trochę żałuję, z tego, jak zrobiłem pierwszy film. Bym chciał trochę zremiksować, ulepszyć, co nie? Gdybym ulepszył pierwszy film, to by był banger. Jeśli chodzi o trzeci, to szczerze nie jest aż tak zły, więc go zostawię. I co z następnym filmem, czyli ranking wszystkich Kamen Riderów Amazon i myślę, że będzie to bardzo dobry film i będę właśnie robił, bo są pierwsze nagrywki, są pierwsze w ogóle rzeczy. Takie są już komentarze jakieś, to ja sprawdzę na tym.
A. Dobra. Ale jak tam w ogóle? Siema. I ten. Dobra. Co mogę takiego robić? No nie? Dobra, uwaga. Szukamy dobrych rzeczy. Dobra, słuchajcie. Bo widzę, że wy nie chcecie bić bajta, ale puszczę wam 30 sekund tej murowanej piwnicy, tylko że. Dobra, kurwa, co ja robię? Dobra, uwaga. Macie murowaną piwnicę, 30 sekund, może to. Aha. No to fajnie, no to fajnie, ludzie. Już trzy osoby zniknęły, bo ja nie dałem murowanej piwnicy. No, okej.
Wjeżdżam Jolanta! Aż mi w pipie zaswędziało! Mówię wam, będzie.
Bo ty mówią mi, że chcę, a później nie, ale dobra. O, Anon jakiś, siema Anon. Siema Anon, jak tam? Dobra. Słuchajcie, muszę jakieś propozycje, okej? Jakieś propozycje czy inne rzeczy. To będzie najważniejsze, co nie? I co możecie mi zaproponować, co nie? Czekajcie, bo coś ruszę. Ja mam tak. Mogę wam pokazać WhatsApp. Dobra, WhatsAppa to ja wam nie kurde czy nie pokażę. Po pierwsze WhatsApp to prywatne. Dobra, dobra, co mogę takiego zrobić? A dobra, jakieś gierki dajemy. Czekaj, daj. Dobra, jest muzyka. I dobra, dodajemy. Szukamy jakichś dobrych gier.
Kurna, się zgliczowało, ludzie. Zgliczowało się, o nie. No to jest WOP. To się WOP nazywa. Dobra, zobaczmy to. To jest Kodok. Jest jakiś Kodoka. Może. No i to fajny ten WOP. Kurczę, w ogóle się ten nie leci. Ja chcę sobie coś grać i tyle. Dobra. Ogólnie nic tu nie ma. Słuchajcie, bo teraz jestem na tym Newgrounds. I tego, jest tak. Chcę sobie coś grać. No i nie wiem, czy mam grać w tego Kendricka? Który nie wiem, czy działał i jakiś E. Nie mam pomysłu, gdzie musicie mi trochę pomóc, okej? Bez pomocy. Tak szczerze czuję ból psychiczną. Ale dziękuję za suby, dziękuję za suby. Nie, dziękuję za suby. Dobra, to dam tego Kendricka. Kendrickowego. Bonto. A, to ten Kodok, czy co to jest? Czy jak wciskam, to to jest ten cały Kodok. Dobra. Czekamy. W ogóle tego, jeśli chodzi o ten nowy film, to dzisiaj zaczynam nagrywki i to tak jest fajne, specjalne. No i będzie. I co to jest w ogóle? Ty. Ty. Dlaczego on tu porusza? Ty. Co jak walnę to? Przecież to jest. Dobra, pan patrzy na to. Co jak tylko. I co, jak tylko wciskam? Co jest? WTF. Czy to ma finishera? WTF. Aha. No to fajna gierka. WTF.
Dobra, to jest tak, więc jeśli chodzi o filmy, to chyba tyle. Ale nie bójcie się. O, to jest Matik! Kuba! Witam, czekaj na czacie. Czekaj, gdzie to było? Chyba to było Witaj chłopczyku, czy... No. Kurczę, ten telefon to... Chłopczyku, nie pomyliło się coś? No. Jaki chłopczyku, ja ile ja mam? O, 15? Ty też to samo, bo to ta klasa przecież. Idź się uczyć, nie grać, wytyfy. Ja obiecałem, by za 50 subów live'a robić, to oczywiście zrobię. Dobra. To mam nowe intro. Matik widział, bo to z mojej byłej klasy, więc oni pierwsi widzą. Nie wiem, co będziecie sądzili, ale może przynajmniej Wiktoria czy ktoś zobaczy. Czekajcie, let me just... Więc jakby nie jest to, mówię szczerze, dla nich trochę się podobało, ale nie jest to aż takie power upem, co nie? Te nowe intro będzie już praktycznie w wszystkich filmach, a może później zmienię, bo widzę jakieś minusy, co nie? Jakie to na 4 sekundy. No i tak, uczyłem się chemii, <laughs> nauczyłem się na chemię, chyba. Chyba kapotos, tyle wiem. Potas to. Potas jest dobry, tak szczerze. Potas jest najważniejszym. Dobra. 2011, 10, 18, 01. No i tak. Uwaga, ludzie. Będziecie pierwszymi osobami, którzy zobaczą pierwsze intro, bo wy tutaj jesteście, a nie jak niektórzy, którzy po prostu chciałem puścić tej piwnicy jakiejś. Uwaga. Widzowie. To jest to. Widać? Czekaj jeszcze. Widać? Ktoś napisze. Może ja mam... Echo jak w ten. Echo jak w Sanoku. Wiesz, Sanoka się nie wyzywa. Bo Sanok to życie. O, dobra, jest. Uwaga, patrzcie na to. Tylko że tutaj tego. Czekaj. Tutaj też trochę zmienię, ale normalnie git. Czekaj, bo to się glitchuje, bo to za dużo tego, co nie?
O. No i to się zmienia. Aż sobie. No. No i tyle z intra. 4-sekundowa zrobiona. I automatycznie wszystko zrobione. No i co takiego? Na razie tyle, jeśli chodzi o live'a. I czek. O. Dobra, jest. Pójść w murowanej piwnicy. O! Co jest? Ty. Wiem, że mam 7%. A, do tego. Czekaj, bo mi. Bo tak to działa. Już sobie tu a tutaj sobie dam. O. Dobra. To dam dla tej już Izumi murowaną piwnicę 30 sekund, bo aż mi jej szkoda. Czekajcie. Oczywiście. No, tutaj będzie, co to jest.
Ja! Wjeżdżam mokra Jolanta!
Mnie zastanawia jedno, dlaczego ona tak, jak dziewczynka, jak taka mała dziewczynka, takie Jolanta! No wytyfy. Dobra, ale nie będę wyzywał po głosie już. Dobra.
Jola! Skocz mi na pitola!
Oczywiście cenzura, dobra.
Aż mi w pipie zaswędziało! Mówię wam, będzie się działo!
Na ruchanie przyszła pora, z nami jest mokra Jola, każdy chce zaruchać se, na mnie też gapi się.
Bo ja chcę chuja do szparki, zwiedzaj moje zakamarki.
Aż mam ciarki, gdy tak mówisz, ty to Jola chuja lubisz.
Słuchaj, czubie, chuja lubię, jeszcze jaja ci poskubię.
No to niezły z ciebie ptaszek, w gaciach zrobił mi się daszek.
No to dawaj i nie pierdol, weź pizdeczkę mi rozpierdol.
Czekaj chwilę, ściągam gacie.
Ty pisty degeneracie.
Straciłem 30 szarych komórek, oglądając tego bangera. Czy ja mam w ogóle to nazywać bangerem? Dobra, bo sobie coś zmienię.
Dobra, wszystko zmienione. I chyba już wszystko powiedziane. Więc w skrócie, pokazałem intro, Mokra Jolanta, jakieś gry, o filmie, co sądzę o swoim kanale i co ja mogę powiedzieć. Dziękuję za 50 subów. Dziękuję, że daliście mi energię, by robić filmy. Dziękuję, że cały czas oglądaliście moje filmy w szkole, na całym fullu, a później ja się tego wstydziłem i się bałem. Dobra, to żarcik taki. Tak szczerze, jestem z was wszystkich dumny, z mojej klasy, wszystkich w ogóle fanów Kamen Ridera, wszystkich ludzi z Discorda, wszystkich po prostu. Dziękuję, nara. Aż sobie finalną muzykę puszczę na koniec live'a. Oczywiście moja lubią, co nie wiem. Narka. Kurwa, co to jest? Jakieś reklamy. Jednak jeszcze nie narka. Teraz narka.